Ja tu mówiąc dzisiaj troszkę o grzechu i nawróceniu się, chcę Państwu przypomnieć, że ludzie grzeszą nie tylko dlatego, że ktoś właśnie pragnie przyjemności erotycznej, że ktoś jest chciwy i pragnie pieniędzy i wykrada te pieniądze tam z zakładu pracy czy od szefa, że ktoś jest tak agresywny, że uderzy drugiego. Oczywiście jest chciwość, jest pragnienie ciała, w naszych grzechach to jest ta motywacja. Ale chcę zwrócić uwagę na pychę. My strasznie nie lubimy od dzieciństwa, kiedy ktoś mówi nie wolno tobie, nie wolno tobie. Co wolno wojewodzie? Nie wolno. I my się... Co to nie wolno? Dorosły człowiek jestem, wykształcony, mam dzieci, mam rodzinę i co? Ja nie wolno mi telewizora włączyć? To jest jak miałem 5 lat, no to rozumiem, że mi dziadek zabraniał, ale teraz? Nie wolno mi obejrzeć filmu takiego, nie wolno mi pójść z kimś na spotkanie? Pycha jest bardzo mocnym argumentem grzechów, że mi nie wolno. Pamiętam, kiedyś przyszła do mnie dziewczyna, no tam były jakieś już w ogóle kłopoty z psychiką, która mi kaleczyła się, wbijała sobie w rękę szpilki. Wbijała sobie w ręce szpilki. Ja mówię, słuchaj, przepraszam za oczywistą refleksję, ale przecież to boli, kurczę, po co ty to robisz? Bo ja tak chcę. Bo ja tak chcę. Bóg mi mówi, próbuj nawiązać relację z rodziną, tam z teściową, próbuj nawiązać relację z przyjaciółmi, bo coś się popsuło. A ja nie chcę i nikt mi nie będzie rozkazywał. Dlatego powrót do Boga wymaga wielkiej pokory i przyznania się, że jestem dorosły człowiek wykształcony, a tego mi nie wolno jak dziecku. Tego mi nie wolno jak dziecku. Nikt z nas nie ma pretensji, że nie może wsadzić palców do kontaktu. No. Czy wyjść z domu przez balkon na 10. piętrze. Bo wie, jak to się skończy. Natomiast mamy pretensje do Pana Boga, że On nam zabrania i wielu ludzi odrzuca Kościół, bo tu trzeba uklęknąć przed konfesjonałem, przed Najświętszym Sakramentem. Tu trzeba powiedzieć oto Słowo Pańskie po Ewangelii i trzeba powiedzieć wierzę w jeden święty i powszechny Kościół. Kiedyś do pewnego przełożonego w zakonie przyszedł młody zakonnik i mówi, chcę opuścić ten zakon. A on mówi, dlaczego chcesz opuścić? Bo przestałem się fascynować zakonem, przestałem się fascynować wami jako zakonnikami. I ten przełożony mówi, to dobrze, to dobrze, że przestałeś się nami fascynować. Czas, żebyś nas pokochał. Drodzy bracia i siostry, niektórzy ludzie szukają ciągle ciekawostek w religii. Jakiś wybitny kaznodzieja, teolog, jakieś nieprawdopodobne nabożeństwo, jakieś modlitwy charyzmatyczne, jakieś upadanie w duchu, odpoczynek w duchu. Broń Boże, ja tego nie neguję. Tylko są ludzie, którzy nie szukają tam Boga, tylko sensacji.
Chrześcijaństwo to jest miłość, a nie sensacja. I czas, kiedy nam się może znudzą pewne fajerwerki jakieś teologiczne, duchowe, liturgiczne, czas pokochać Pana Boga. Dzisiaj ten faryzeusz liczył, że Pan Jezus coś zrobi wyjątkowego. Czekał, no mówię, miał go na egzaminie, może jakiś cud, może jakieś uzdrowienie, może wypowie jakąś arcymądrą sentencję. Chciał znaku. Pamiętacie, Żydzi się nieraz domagali znaku. Daj nam jakiś znak. Dlaczego oni chcieli takiego znaku mocnego? Kochani, najtrudniejszą... Człowiek jest pokręconą istotą. Z jednej strony bardzo troszczymy się o wolność. Chcę być wolny, żeby mi nikt nie narzucał, żebym mógł sam decydować. To jest, no, chyba każdy z nas się pod tym podpisze. A z drugiej strony chcemy, żeby Bóg dał nam taki znak, żebyśmy padli na kolana i nie musieli wybierać Bóg, nie Bóg. Proszę Państwa, jakbyś teraz kopuła tego kościoła się uniosła na 20 metrów i odezwał się głos z nieba, to nawet ci, którzy mają dzisiaj głupie plany grzeszne, chyba by z nich zrezygnowali. Za tydzień by wrócili do tematu. Ale my byśmy chcieli takiego cudu, żeby już nie trzeba było grzeszyć, nie grzeszyć, modlić się, nie modlić, czytać tą Biblię, czy iść film obejrzeć. Żeby nas ten cud Pana Boga przygwoździł do ściany. Żeby nam odebrał, pamiętacie to, co mówił Tischner, gdzieś to sobie wynotowałem, nieszczęsny dar wolności. Nieszczęsny dar wolności. A Pan Bóg nam nie chce dawać takich znaków. Nie chce. Pan Bóg daje znaki. Tu zaraz wszystko będą znaki. To słowo jest znakiem, my zgromadzeni jesteśmy znakiem, Eucharystia jest znakiem, ale przyznacie, nikogo to na kolana nie powali. Można będzie wyjść ze świętej Anny i zrobić, co się chce ze sobą, ze swoją wolnością. Chrystus daje znaki. I nie ma w religii chrześcijańskiej jakiejś techniki operowania znakami, przymuszania. Jest tylko dar. Dar i zaufanie. To są takie dwa wielkie słowa w duchowości chrześcijańskiej. Chrystus nas zaprasza, nie nagania, nie pasterz z kijem, pastuch z elektrycznym pasterzem, tylko z zaproszeniem swojego serca. Jeśli chcesz, jeśli chcesz. Także, kochani, niech nas dzisiejsze wydarzenia z domu faryzeusza nakierują na to, żebyśmy po pierwsze rozmawiali z Bogiem. I jeszcze jedna myśl. Rozmawiali z Bogiem, ale nie z Bogiem, który idzie po drugiej stronie ulicy. Nie z Bogiem, który siedzi po drugiej stronie stołu egzaminacyjnego na uczelni. Tylko z Bogiem, który jest przyjacielem. Ostatnio mi jeden pan mówił, że zanim zacznie jakąkolwiek modlitwę, Czy to różaniec, czy to zanim się msza święta zacznie, zanim pacierz zacznie mówić, zaczyna od paru takich słów. Mój kochany, dobry Jezu, mój wierny przyjacielu, Jezusiku kochany i mateczko Jego, bądźcie ze mną w czasie tej modlitwy, żeby mi diabeł nie podstawił Boga srogiego, z karabinem maszynowym, albo takiego handlarza. Zahandlujemy? Może parę modlitw, to ja ci trochę łaski. I wiecie co? Bardzo mi się ten pomysł spodobał. Pierwsza taka przedmodlitwa. Przypomnienie sobie, że Jezus jest dobry, kochany, bliski, serdeczny. Bo bardzo łatwo jest powiedzieć... Państwo też macie takich znajomych, że ich widzicie tam z drugiej klatki, taki starszy pan, to ja wiem, kto, nigdy z nim nie rozmawiałem, nie wiem jak się nazywa, ale 15 lat go widzę. I niektórzy mówią, Jezus Chrystus? A to taki Syn Boży, ja wiem tam, on, kiedyś go z daleka widziałem. Nie, Jan kładł głowę na piersi Jezusa. I serdeczna rada, zanim się pomodlimy, bo szatan chce nam Chrystusa pokazać jako komputer, jako robota, jako jakiś system. To jest osoba dobra, bliska, serdeczna. Dobry Panie Jezu, kochany Panie Jezu, mój Ty kochany Panie Jezu, co ze mną już tyle lat idziesz przez drogę życia. Bądź ze mną, nie wypuść mi ręki, kiedy będę się modlił, kiedy będę zdawał egzamin z życia. Mój kochany, dobry Panie Jezu.